Hej, witam wszystkich bardzo gorąco, a w tym krótkim poradniku pokażę wam, jak do naszego filmu dodać napisy końcowe i co można z nimi potem zrobić. Ok, także co robimy? To sobie najpierw, najpierw zatrzymajmy, przesuńmy sobie tu na koniec. Ok, no i wchodzimy w nasze narzędzia, wybieramy napisy i wybieramy tutaj z napisów scroll. Przeciągamy sobie tutaj na końcu, na koniec naszego klipu. No i teraz musimy dodać e, napisy. Także dodaję, dodaję sobie napisy, to wam przewinę troszeczkę. Ok, no i mamy dodane nasze napisy do naszego filmu. No i co teraz z tym możemy zrobić? E, oczywiście bez żadnej mm, korekty będzie to wyglądało w ten sposób. E, tutaj możecie sobie zaznaczyć, czy chcecie, mm, gdzie chcecie te napisy mieć, w jakim położeniu. Oczywiście domyślam się, że większość osób chciałaby mieć je na środku. Tutaj oczywiście możecie sobie zwiększyć, zmniejszyć ich y, rozmiar. Ja tutaj powiedzmy ustawię sobie tak na mm, sześćdziesiąt. Ok, w praktyce wygląda to w ten sposób. Zobaczcie. No i za pomocą tutaj tego scrolla możecie sobie mm, decydować o tym, czy to ma być szybko, czy to ma być wolno. A ja bym chciał jeszcze wam jedną rzecz tutaj pokazać fajną. Jeżeli macie ochotę, to możecie sobie zrobić tutaj cropping, czyli narzucić sobie taki efekt. Momencik, gdzie to jest? Aha, to musicie wejść w wideo. Ok, wchodzicie to sobie tutaj w zakładkę wideo i możecie sobie nałożyć z góry po prostu warstwę, y, y, która będzie szybciej te napisy chować. Y, także jeżeli ktoś chce, to może sobie coś takiego zrobić. To jest kwestia gustu. Y, możecie tak samo dać na przykład z dołu i wtedy będzie to wyglądało w ten sposób. Także to jest kwestia gustu. Ok, myślę, że w tym poradniku to by było na tyle. Oczywiście kolor też sobie możecie zmienić, tego już nie będę mówił, no bo y, tu raczej, to raczej każdy wie, jak zrobić. Także jeżeli macie jakieś pomysły na poradniki, to dajcie znać w komentarzu. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia.